Za plecami mam wieżę czterostanowiskową marki UpForm i będę ją właśnie testował. Wieża jest podzielona na cztery segmenty. Pierwszy segment, jaki mamy, jest to segment z regulacją wysokości. Mamy regulację, gdzie zrobimy sobie tutaj przykładowo ramiona. Możemy ustawić sobie ją również niżej. Mamy wtedy dogodną pozycję do zrobienia bicepsów. Wszystko regulowane jest w osiemnastu różnych płaszczyznach, więc każde ćwiczenie możemy sobie dopasować idealnie pod siebie, pod swój wzrost. Pomijając to, że mamy tutaj regulację wysokości, to mamy również regulację kąta, w którym chcemy, aby ta maszyna pracowała, aby ten wyciąg pracował. Bo możemy sobie przyciągać tutaj, możemy sobie przyciągać na równo, a możemy też sobie przyciągać z tej strony. Więc kiedy mamy przykładowo ograniczone miejsce, na przykład tak jak ja mam to tutaj, gdzie tutaj stoi suwnica, to chcąc zrobić to ćwiczenie, mogę sobie spokojnie odchylić to w tą stronę i przyciągać wyciąg tutaj. Idąc dalej, mamy kolejny segment, który jest zbudowany stricte z wyciągu górnego, a także wyciągu dolnego. Tutaj do woli możemy zmieniać sobie nasze rodzaje chwytu. Mam tutaj linę, mam tutaj krótki drążek, mam tutaj również klamrę jednorącz, więc w zależności od tego, jakie chcę wykonać ćwiczenie, jak chcę popracować, mogę sobie to oczywiście zmienić. Mogę sobie to zmienić na górze, ale też oczywiście mogę zmienić sobie to na dole. Przykładowo teraz, kiedy chcę zrobić sobie uginanie ramienia jednorącz, zakładam sobie klamrę i uginam. Wszystko działa naprawdę bardzo płynnie. Dzięki zastosowaniu grubych, ale jednocześnie bardzo gładkich powierzchni na naszych prowadnicach, cały ruch przebiega bardzo płynnie, co zresztą możecie teraz zobaczyć. Dodatkowo mamy tutaj regulację obciążenia, oczywiście do woli, w zależności od tego, jakie chcemy uzyskać. Połączona jest na sznureczku, dzięki temu to nam nigdzie nie spadnie, nigdzie nie wypadnie i jest bardzo praktyczne. Segment numer trzy, czyli już stricte stacja bramowa poświęcona ściąganiu drążka z wyciągu górnego. Mamy tutaj siedzisko, tak jak widzicie to w tym momencie, które wykonane jest z perforowanej tapicerki, która raz, że wygląda bardzo elegancko, to dwa, dzięki takiemu zastosowaniu materiału bardzo dobrze również odprowadza wilgoć, co jest oczywiście mile widziane w każdym klubie. Drążek mamy tutaj lekko ugięty, lekko wygięty, co sprawia, że trening pleców wchodzi w inny wymiar, bo on jest bardzo dobrze dopasowany. Testowałem go ja, testowało go również kilka innych osób i wszystko działa tutaj bardzo przyjemnie. I w tej stacji bramowej mamy już większe pole do popisu, jeśli chodzi o obciążenie.
Do wyboru mamy tutaj aż sto dwadzieścia kilogramów ciężaru, którym możemy dysponować. Nie zapominajmy również o możliwości regulacji, bo każda osoba ma inną grubość uda i możemy sobie dzięki prostemu podciągnięciu tej dźwignienki do siebie ustawić na dowolną płaszczyznę wysokość podnóżek, które przytwierdzają nas do tego solidnie i podczas ściągania ciężaru nie musimy się bać o to, że będziemy podnoszeni ze siedziska. I stacja bramowa numer cztery, która jest również poświęcona stricte treningowi pleców, czyli stacja bramowa z wyciągiem dolnym. Ale to nie wszystko. Ja tutaj mam drążek tego typu, ale z powodzeniem mogę sobie go zamienić na klamrę i zrobić przyciąganie klamry wyciągu dolnego. Warto też zwrócić uwagę na jeden element, który często jest pomijany, ale jest bardzo przyjemnym akcentem na siłowni. Posłuchajcie, jak ona pracuje. A zasługą cichej pracy każdego z tych wyciągów jest przede wszystkim wysokiej jakości kółko i dodatkowo linka, stalowa linka, która jest powlekana i tarcie jest tutaj naprawdę niskie. I też mamy również zabezpieczenie. Mamy tutaj gumowe kółeczko, które podczas opuszczania ciężaru zabezpiecza nam tutaj kółeczko, które nie ulega żadnej awarii. Całość maszyny waży siedemset dziewięćdziesiąt cztery kilogramy. Rura bazowa, z której jest wykonana, ma średnicę siedemdziesiąt sześć milimetrów, a ta rura ma już sześćdziesiąt milimetrów. Natomiast profil, na jakim przykładowo znajduje się to siedzisko, ma szerokość sto milimetrów i grubość sześćdziesiąt milimetrów. Więc u mnie nie było nawet potrzeby mocowania tego do ziemi, mimo tego, że mamy tutaj dziurki, dzięki którym możemy przytwierdzić sobie całość do gleby. Przez to, że ona waży tak dużo, nie musimy jej montować, bo ona siedzi bardzo, ale to bardzo solidnie i nawet gdyby trenowały na niej cztery osoby jednocześnie, nie ma możliwości, aby ona drgnęła. Każdy element połączony jest łącznikiem, który jest wkręcany z jednej i drugiej strony śrubą. Mamy tutaj osiem łączników, ale taka konfiguracja maszyny, jaką ja mam tutaj u siebie, jest jedną z możliwych opcji. Tak naprawdę każdy segment można zmienić sobie jego kolejność.
To mógłbym dać sobie zamiast tego segmentu, natomiast ten segment mógłbym sobie dać z tamtej strony. Więc macie tutaj pełną konfigurację w zależności od tego, jakie macie pomieszczenie i jak chcecie tą maszynę do niego właśnie dopasować, tak możecie sobie to ustawić. Ale z tego, co również widzę, każdy z tych elementów moglibyście sobie rozłożyć i przytwierdzić je osobno do ściany i ustawić sobie całą ścianę zbudowaną właśnie z tych czterech segmentów. Stos dla stacji UpForm został wykonany z użyciem najnowocześniejszych technologii obróbki skrawaniem. Na stos stacji bramowej składa się dwanaście lub szesnaście sztabek, każda o wadze siedem i pół kilograma. Stosy dziewięćdziesięciokilogramowe posiadają dodatkową sztabkę połówkową o wadze niecałych czterech kilogramów oraz specjalny uchwyt do jej przechowywania. Wieża czterostanowiskowa dzięki swojemu szerokiemu spektrum możliwości oferuje mi trening, który jest na najwyższym poziomie. Trening na tym urządzeniu sprawia mi wielką przyjemność. I dodatkowo wszystkie te ćwiczenia, które są na niej wykonywane, są robione w sposób dokładny i precyzyjny, a to jest jedna z ważniejszych rzeczy, którą oczekuję od maszyny. Dla mnie maszyna ma być dokładna, precyzyjna, tak aby progres przechodził naturalnie i w sposób przyjemny. A również przyjemność sprawia mi to, że wszystkie osoby, które do mnie przyjeżdżają, które oglądają moją siłownię, kiedy widzą tą maszynę, mówią jednogłośnie, że nie widziałem, nie widziałam nigdy wcześniej takiej maszyny na siłowni i gdyby taka maszyna pojawiła się u mnie na siłowni, zdecydowanie przyjemniej by się trenowało. Dziękuję za oglądanie, widzimy się następnym razem. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, komentarzy i napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć taką maszynę u siebie na siłowni.